Pożegnaj matkę Polska wzywa, dopiął mundur, zapiął pas. Wychowywany na żołnierza od swych dziecięcych niemal lat. Choć serce rozpierała radość, udał mi się dziarski chwat.
Siemanko, po raz kolejny w następnych moich poszukiwaniach. Dzisiaj jest piękny dzień, znowu ładnie, słoneczko świeci, ładna pogoda. Chociaż mamy dzisiaj już 11 grudnia, godzina po 9. Wszedłem sobie, ziemia jest zamarznięta, bo w nocy był przymrozek. Ziemia jest zamarznięta, odchodzi takimi płatami, ale da się kopać na szczęście. Wykopałem dołek, miałem sygnał. Jest jakaś monetka. Jest to jedna kopiejka zgięta. Wygięta. No fajnie, pierwsza monetka. No i proszę Państwa, drugi sygnał i sreberko. Na terenie, na którym już byłem. Dwa razy chyba nawet tutaj szukałem, ale jednak jak widać jeszcze coś wychodzi, wszystkiego się nie wyciągnie. Druga monetka i sreberko 10 groszy, 1840. Stan nawet przyzwoity, chociaż miałem piękniejsze. Ale ładne, czyściutkie, czytelne. No fajnie, fajnie się dzień zapowiada. Zobaczymy, co będzie dalej. No i teraz takie tutaj kółeczko. Nie wiem, czy to obrączka, czy to takie po prostu kółeczko jakieś. Nie wiem. Może i obrączka jakaś. Obowiązkowo <clears throat> musi wpaść co? Boratynka oczywiście.
Oczywiście boratyna musi być. No i kolejna jedna kopijeczka. Trochę zabrudzona, ale nie chcę tego trzeć już tam, żeby nie popsuć. No i pięknie widać drugie sreberko przymarznięte. Nie mam pojęcia jeszcze, co to jest. Ale widać, że srebro. I w dodatku cieniutkie jakieś chyba. Zaraz zobaczymy, co to jest. Zastopuję sobie i to odłupię, bo nie wiem, czy dam radę. Nie, dam radę jedną ręką. Obskoczyło. O. Co to za srebro? Nie mam pojęcia. Chwilę zastopuję. Już wiem, co to jest. To jest 5 groszy Pols. Beschło trochę 1816. Sreberko. Fajna monetka. Jakoś postaram się ją trochę obczyścić w domu. Fajnie, drugie sreberko. Kolejna boratyna. Niestety w takim stanie, jaki widać, czyli totalnie oblepiona, totalnie nic nie widać. No ale na pewno boratyna. Na pewno boratynka. No i mamy piękną monetkę. Z tego co kojarzę, jest to chyba szeląg Krystyny Wazówny. Chyba tak. Nie jestem w tym najlepszy w rozpoznawaniu, ale to chyba będzie to. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jak nie, to poprawię, podpiszę jakoś inaczej również, który to jest rok. Fajne, cieniutkie srebereczko. Garrett oczywiście bije na folię.
Więc przy folii wychodzą takie cienkie, fajne sreberka. Więc warto kopać sygnały folii. No i fajnie. Oby wyszło więcej ich tutaj, bo wszedłem na nowe pole. No i proszę, boratynka, ale w jak pięknym stanie. W takim stanie powinny wszystkie wychodzić. Wtedy byłbym zadowolony. Piękny stan. 1660 rok, jak widać. Dosyć ładny stan. Ładny. No ta już niestety taka piękna nie jest. Boratyna. Dojechana. I teraz jest guzik z takim dziwnym orłem. Nie wiem, co to za guzik, kiedy on był noszony, przez kogo. Zapewne wojskowy jakiś, ale jakie to jest tego datowanie, nie wiem. Znajdę sobie w domu, to podpiszę. Z tyłu chyba nic nie ma. Ale taki dziwny, leciutki. Teraz coś wam pokażę, że ja nie powinienem chyba kamerę wyłączać. Tu wykopałem szeląga srebrnego. Tu wykopałem boratynkę, w tym miejscu zasypane jest. Tutaj wykopałem kolejną boratynkę. Tutaj wykopałem guzik. A tutaj mam kolejną boratynkę. Znowu w ładnym stanie. Fajna. Więc fanty wychodzą jeden za drugim. Jakby wychodziły jeszcze ciekawsze, to by było lepiej. No i fajnie. No i wyskoczył taki piękny krajcar. 1800 rok. Bardzo ładny stan. Rewersu. Awers też niczego sobie.
Taki ładny krajcarek. Mam ładny sygnał. Ładny sygnał gdzieś jest w tej kupce. O, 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 o. O, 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 o. Monetka. Co to za monetka? No niestety totalny wycieruch. Więc się nie dowiem, co to za monetka. Ale no jakaś monetka. No i teraz super strzał. Kopałem z takiego dołeczka. Piękny medalik 1882. Matka Boska Częstochowska. W pięknym stanie. Pamiątka 500-lecia istnienia cudownego obrazu Matki Boskiej Królowej Nieba na Jasnej Górze w Częstochowie. 1882. No piękny stan. Boski. Bardzo ładny. No i kopnąłem teraz jednego grosza polskiego. O, widać trochę nawet. Niestety wycieruszek, ale jeden grosz polski. Kolejny dołek wykopałem. Jest monetka. Zaraz się okaże, co to takiego. Jeden grosz polski z miedzi krajowej. Tak. 1825. Jeden grosz polski z miedzi krajowej. Z tyłu dwugłowy orzeł. Jak przesycha, to jest coraz ładniejsze. Proszę bardzo. Jaki ładny.
No, fajnie. Słoneczko zachodzi. O, tak ładnie. Już się prawie chowa za lasem. Ale jeszcze z miarę widno. A tutaj leży. Oj, to piękna monetka. No piękna monetka. Grosz Poniatowskiego 1794. No w jakim ładnym stanie. No bardzo ładna. Grosik Poniatowskiego, fajnie. Dawno mi nie wpadła, aż do dzisiaj. No super.